Z wizytą u siebie. Laski, Leszno, Sochaczew, Żyrardów, Grzegorzewice, Rozalin. Pierwsza wieś, którą odwiedziliśmy, to Laski. Spotkaliśmy się z sołtyską Anną Mandes. Ania wprowadziła nas w kontekst wsi. Pokazała miejsca, które stwarzają okazję do spotkań mieszkańców, aktywnego spędzania wolnego czasu oraz odpoczynku w bliskim kontakcie z naturą. Otrzymaliśmy papierowe wersje mapy wspomnień, na której zaznaczone jest trzydzieści pięć wyjątkowych lokalizacji na terenie wsi. Między innymi dom pełen wspomnień, wokół którego krąży wiele legend. Budynek został wyremontowany, a przytulne wnętrza są dostępne dla gości restauracji. Jak wiadomo, nic tak nie integruje grupy jak posiłek przy wspólnym stole. Celem programu Z wizytą u siebie jest rozpoznanie lokalnych zasobów, zbudowanie dobrych relacji między animatorami, a także stworzenie przestrzeni do wzajemnej inspiracji i wymiany praktyk. Kolejne miejsce na mapie objazdu to Leszno. Zostaliśmy przyjęci w Gminnym Centrum Kultury w Lesznie. Pracownia patchworku i szeroka oferta zajęć kreatywnych to tylko mała część działalności animatorki Emilii Frydrych, laureatki nagrody Alter Grant. Dla Emilii ważne w jej pracy jest czerpanie z tego, co najbliżej. W przypadku Leszna jest to Puszcza Kampinoska, stąd projekt Puszcza Inspiruje, czego sami mogliśmy doświadczyć. Emilia podzieliła się z nami swoimi doświadczeniami w kwestiach działań sąsiedzkich, alternatywnych źródeł finansowania projektów o charakterze edukacyjno-kulturalnym, a także włączania do działań lokalnej społeczności, zwłaszcza młodzieży i długofalowego wolontariatu. Następna stacja – Sochaczew. Drugi dzień objazdu rozpoczęliśmy od wizyty w kreatywnym centrum miasta, czyli w warsztacie artystycznym. Nika i Marcin wprowadzili nas w wyjątkowy świat ceramiki. Wszyscy z ogromnym zaangażowaniem zabrali się do pracy, by stworzyć własnoręcznie wykonane kubki lub coś, co miało je przypominać. Spotkanie w warsztacie było też okazją dla większości z nas do poznania innej perspektywy rzemieślnika, artysty i przedsiębiorcy. Gospodarze podzielili się z nami kreatywnymi strategiami włączania najmłodszych mieszkańców miasta do świata kultury i sztuki. Rozmawialiśmy o tym, jak twórczość i kontakt z różnorodnymi technikami artystycznymi wpływa na rozwój dzieci, seniorów i osób ze szczególnymi potrzebami. Oprócz zajęć ceramicznych w warsztacie Nika i Marcin proponują mieszkańcom Sochaczewa cały wachlarz aktywności na pograniczu edukacji i kultury. Warsztaty ceramiczne pozwoliły nam odkryć w sobie małych artystów i utwierdziły nas w przekonaniu, że wspólne działania pozwalają nam wzajemnie się inspirować i motywować do dalszej pracy.
Z warsztatu udaliśmy się do kawiarni Łoskot. Tam poznaliśmy Kasię i Radka, również laureata nagrody Alter Grant. Łoskot to miejsce dialogu, współpracy, kształtowania społeczeństwa obywatelskiego pod szyldem niezależnego stowarzyszenia Otwarty Sochaczew. Mieszkańcy Sochaczewa znajdą tu przestrzeń do realizacji swoich inicjatyw ekologicznych, kreatywnych koncepcji związanych ze sztuką, kinem, teatrem, muzyką i literaturą, a także działaniami równościowymi, edukacją, promowaniem zdrowego i aktywnego trybu życia. Otwarty Sochaczew kieruje się zasadą: wpływając na nasze otoczenie, wspólnie zmieniamy świat, w którym żyjemy. Czego przykładem jest współrealizacja projektu Festiwal Dobrego Życia, wybranego do realizacji w ramach Mazowieckiego Budżetu Obywatelskiego. Kolejne miejsce na naszej trasie to Żyrardów. Miasto zachwyciło nas swoją postindustrialną architekturą, a także atrakcyjnością oferty kulturalnej i edukacyjnej kierowanej do mieszkańców miasta. Naszymi przewodniczkami były Monika Rosińska z Centrum Kultury w Żyrardowie i Paulina Drost ze Stowarzyszenia Żyrardów Nosi i Żyrardowska Federacja Organizacji Społecznych Działajmy. Animacja kultury nierozerwalnie połączona jest z animacją społeczną. Spotkaliśmy się z wolontariuszami i aktywistami z Żyrardowa, którzy realizują swoje koncepcje aktywizacji lokalnej społeczności, zarówno w wymiarze kultury, turystyki i szeroko pojmowanego zdrowia. Byliśmy pod ogromnym wrażeniem zaangażowania mieszkańców w tworzenie Muzeum Lniarstwa, którzy zostali zaproszeni do realizacji licznych murali w sąsiedztwie dawnej fabryki. O kulisach powstawania muzeum opowiedział nam pan Jacek Czubak, pełnomocnik do spraw organizacji Muzeum Lniarstwa w Żyrardowie. Połączenie eksponatów z dawnej fabryki z ekspozycją fotograficzną oraz otwartość instytucji na inicjatywy takie jak pokazy mody, konferencje, warsztaty czy koncerty udowadnia, że współpraca podmiotów z różnych sektorów pozwala osiągać niesamowite efekty. Mieliśmy możliwość zobaczyć, jak pracują maszyny dawnej fabryki oraz porozmawiać z panią, która wiele lat pracowała w fabryce wyrobów lnianych. Mogliśmy również przyjrzeć się wzorom tkanin oraz matrycom, z których powstawały. Poznaliśmy też zupełnie nieoczekiwanych sąsiadów muzeum. Wieczór w Żyrardowie zakończyliśmy koncertem muzyki francuskiej, zorganizowanym przez Krzysztofa Gwiazdę. Usłyszeliśmy artystów z zespołu wokalnego Fundacji Gwiazd, ale nie da się ukryć, że serca publiczności skradł brat pana Krzysztofa, pan Tomasz Gwiazda, wirtuoz gry na łyżkach.
Niedzielny poranek spędziliśmy w siedzibie Żyrardowskiego Klubu Seniora Siwy Dym, którego koordynatorką jest Ola Zimoch. Ola podzieliła się z nami swoimi doświadczeniami z czasu pandemii, który szczególnie dla funkcjonowania klubów seniora był czasem trudnym. Ola stworzyła wyjątkową galerię portretów uczestników spotkań, a także mobilną bibliotekę. Rozmawialiśmy o budowaniu wspólnoty i o poczuciu odpowiedzialności za grupę, o działaniach, które się już wydarzyły i planach na kolejne miesiące, ale także o niespodziewanych zwrotach i umiejętnym radzeniu sobie w kryzysach. W Grzegorzewicach w gminie Żabia Wola czekała na nas Marysia Kłosiewicz, sołtyska i uczestniczka projektu Rezydencji Animacyjnych Mazowieckiego Programu Edukacji Kulturalnej. Ta wizyta okazała się być skarbnicą dobrych praktyk, opowieścią o łączeniu obowiązków sołtyski wsi i macierzyństwa. Działania realizowane w Grzegorzewicach to ciągłe angażowanie mieszkańców w różnorodne aktywności, przez zawody sportowe, konkursy plastyczne i fotograficzne, współtworzenie wieńców dożynkowych czy wytyczanie tras rekreacyjnych do spacerów Nordic Walking. Działanie w społeczności wiejskiej często okazuje się być dla animatora dużo ciekawszym doświadczeniem niż w przypadku aktywności w dużej miejskiej społeczności. Tu zawsze znajdzie się ktoś, kto upiecze ciasto, przyniesie coś do picia, pożyczy potrzebne narzędzia i zawsze jest chętny do współpracy. W Rozalinie obejrzeliśmy wystawę fotograficzną Pnioki, Krzoki, Ptoki, będącą efektem rezydencji animacyjnej Magdaleny Krejs we współpracy z sołtyską wsi Agnieszką Palmowską. Autorką zdjęć jest Weronika Łucjan-Grabowska. Rozalin też był miejscem na podsumowanie naszego wyjazdu. Każdemu z nas dał on coś innego. Pozytywne wzmocnienie, przestrzeń do współdziałania, chwilę oddechu od codziennych obowiązków, ale przede wszystkim mogliśmy spędzić trzy dni z wyjątkowymi ludźmi, wzajemnie się inspirując i tworząc nowe możliwości współpracy z mazowieckimi animatorami i animatorkami kultury.